Dzień dobry, dzień dobry. Krystian Lejowski z tej strony, kochani. Dawno nie nagrywałem w plenerze. Dawno nie nagrywałem ogólnie już kilka dni. Ostatni filmik o airdropach. Ostatnie tematy airdropowe, tematy związane z działaniami, z akcjami, z przeróżnymi tematami dotyczące airdropów. I dzisiaj też chciałbym właśnie poruszyć ten temat, tak można powiedzieć, przy okazji, spacerując sobie tutaj elegancko, akuratnie schodzę ze szlaku, schodzę z górki, tak więc czasem będę zwracał uwagę, gdzie deptam, ponieważ łatwo się tutaj wywrócić, bo jest dość stromo. Kochani, przejdźmy do tematu. Dzisiaj chciałem poruszyć temat, który jest mega istotny. Bo to, co się dzieje, to, co nadchodzi, to mam wrażenie, że ludzie sobie po prostu nie zdają sprawy, w jakim jesteśmy etapie. Jesteśmy w etapie, gdzie oczywiście jest jeszcze bessa, gdzie projekty zaczynają rozkwitać, gdzie te wszystkie ekosystemy, to wszystko, w co się angażujemy, bądź może jeszcze się nie angażujesz, zaczyna po prostu nabierać niesamowitego tempa wraz z zbliżającym się tutaj halvingiem na Bitcoinie, który będzie gdzieś tam za rok, wraz ze zbliżającą się hossą, która też no, prawdopodobnie gdzieś tam może już w tym roku się rozpocznie. Teraz mamy wzrosty na Bitcoinie, ale jeszcze to nie jest jakieś tam nie wiadomo jaki boom, jeszcze oczywiście mogą być spadki, a może się to wahać, może to być w takim trybie środkowym, gdzie te ceny będą wzrastać, spadać i cały czas będzie podobnie, ale niewątpliwie jesteśmy przed hossą i jest to, kochani, najlepszy możliwy czas do działania, do aktywności, jaki po prostu może być. Dokładnie tak. Jak możecie zauważyć, airdropy są bardzo ciekawe, bardzo ciekawym rozwiązaniem właśnie na bessie. Tak samo zakupy, DCA, wszelakie po prostu działania, aktywności, które jakby przybliżają nas do hossy, które przybliżają nas do tego, aby później się cashować, aby później po prostu zyskiwać, prawda? Czyli, tak jak mówię, DCA, czyli airdropy, badanie rynku, szukanie, o, coś mi tu świeci, szukanie nowych ekosystemów, nowych rozwiązań. To są właśnie rzeczy, które są mega, ale to mega, mega istotne. I kochani, nie ma na co czekać, tak? Bo za chwilę kolejna hossa, za chwilę kolejne wzrosty, za chwilę, w cudzysłowie oczywiście, za chwilę, tak? Za chwilę znowu Bitcoin po 50, po, ale świeci, po 40, po 50, po 60, po... Ja obstawiam, że na tej hossie dojdzie do 100 tysięcy nawet, nie? No, także pewnie tak będzie. I co możemy z tym dalej robić? Tak więc Trzeba działać, kochani, trzeba działać, trzeba klikać, trzeba się interesować ekosystemami, to jest najważniejsze, aby po prostu w tym wszystkim uczestniczyć, prawda? No bo jakby nie było, to jesteśmy w tej grze, tak? Jesteśmy w tej grze, idziemy tą drogą i no ja sobie na przykład nie wyobrażam, aby nie uczestniczyć w tych wszystkich ekosystemach, w tych projektach, w tym ogromie tego wszystkiego. To się wszystko rozwija. Te ekosystemy mają ogromne finansowania. Po prostu to jest coś niesamowitego, tak? Jest niesamowity naprawdę rozwój i warto w tym uczestniczyć. Arbitrum ostatnio pokazało, chociażby właśnie tutaj pod kątem airdropów, jak potężne airdropy mogą być, tak? Bo na Arbitrum ludzie otrzymywali naprawdę grube, ale to grube pieniądze. Też oczywiście się załapałem, też z tego skorzystałem. Dlatego po prostu o tym też Tobie mówię, abyś po prostu nie lekceważył sobie tego, tak, abyś po prostu działał i szczególnie teraz właśnie na bessie, abyś po prostu z tego wszystkiego korzystał, tak? No bo jak nie teraz, to kiedy, prawda? Czas leci, każdy dzień to jest po prostu jakby może być naszym ostatnim dniem i każdy dzień przybliża nas do hossy, tak więc moim zdaniem the best moment is right now, ok? No, wracając do airdropu, wracając do tego typu tematów, tak, kurczę, przy okazji, nie kochani, obstawiam, że kolejne airdropy to będzie ZK Sync, gdzieś tam w przyszłości niedalekiej, Layer Zero pewnie również, Sui, no to już wiemy, że jest whitelist, jest alokacja, tutaj trzeba będzie po prostu sobie kupić tokeny po fajnej cenie na początku. Jak ktoś się z Was dostał, super, jeżeli nie, no to trudno. A ja możecie sobie też kupić, jak wejdzie na giełdę początkiem maja. I oczywiście, co tam jeszcze jest takiego? Można sobie szykować temat pod optymizm. Trzeci airdrop od optymizmu, to też jest oczywiście fajna sprawa i też warto by było po prostu w to pójść. Delegowanie tokenów i tak dalej. Jest tego sporo, mam to na swoim kanale i po prostu wszystko gdzieś tam regularnie będę Wam też publikował, nie? Miejscówka jest przednia, świetna, naprawdę aktywności nigdy dość. Trzeba się ruszać, bo to jest podstawa. Możemy mieć dropy, pieniądze i tak dalej, ale nie zapominajmy o najważniejszym tak naprawdę, czyli zdrówku, aktywności. Kurczę, to jest najważniejsze. Mimo wszystko, tak?
Także dbajmy o to wszystko, aby było wszystko git. No i co? Myślę, że tak krótko na ten temat. Nie będziemy się tu więcej rozwodzić. Ja dochodzę powoli do parkingu, gdzie ruszam po prostu dalej. A Wam życzę wspaniałości. Działajcie, róbcie i będzie tego typu więcej materiałów. Dajcie znać w ogóle, co myślicie. Z plenerku możemy nagrywać więcej, częściej oczywiście, bo takich tras robię bardzo dużo regularnie, tak więc myślę, że można też włączyć tutaj takie dodatkowe nagrywanie z tego tytułu. Pozdrówki, trzymajcie się, na razie, cześć, hej.